Główna aleja przedwojennego Wilna, ulica Mickiewicza, a przy niej budynek Sądu Okręgowego wypełniony tłumem publiczności. Od samego rana eleganckie panie, stałe bywalczynie rozpraw sądowych, chcą dostać się na obiecującą emocję rozprawy. Niestety ze względu na drastyczność sprawa będzie rozpatrywana za zamkniętymi drzwiami. Panie doznają zawodu, lecz nie chcą opuścić gmachu. Nadal licząc, że sąd zlituje się nad ich ciekawością. Publiczność zostaje jednak usunięta z kuluarów i poczekalni. Zaczyna gromadzić się na chodnikach przed budynkiem sądu. Stamtąd też zostaje rozproszona przez policjantów. Przed sądem staje niski, krępy osobnik. Jest to czterdziestosiedmioletni mężczyzna. Ma dziesięcioro dzieci, z tego najmłodsze ma tylko dziewięć miesięcy. Nie potrafi czytać ani pisać. Nigdy nie był sądownie karany. Spędził już kilka miesięcy w wileńskim areszcie. Wydaje się, że cała sprawa wokół jego osoby nie robi na nim wielkiego wrażenia. Oskarżony nie ma obrońcy. Wśród publiczności uwagę zwraca jego żona z dzieckiem na ręku, jego córka i syn. Sąd wydał wyrok. Władysław Piotrowski urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku w Rudziszkach na Wileńszczyźnie. Jest to miejscowość na dawnej trasie kolei warszawsko-petersburskiej, położona około pięćdziesiąt kilometrów na południowy zachód od Wilna. W tysiąc dziewięćset szóstym roku, będąc dwudziestoletnim młodzieńcem, wyemigrował do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Na początku pracował na farmach rolnych. Następnie przeniósł się do Pensylwanii, gdzie w Buffalo zaciągnął się jako górnik do miejscowej kopalni. Poznał tam swoją przyszłą żonę, córkę polskich imigrantów, Martę, urodzoną już w Stanach Zjednoczonych. Ze swoją żoną Piotrowski miał aż dziesięcioro dzieci, z których dziewięcioro urodziło się za Wielką Wodą, a jedno już niedawno w Polsce. Jak utrzymywali badacze, w niektórych okolicach górniczych panowała ogromna rozwiązłość seksualna. Te anomalie nie ominęły również rodziny naszego niesławnego bohatera. Piotrowski po raz pierwszy zgwałcił swoją córkę Anielę, kiedy ta miała wówczas trzynaście lat. Córka nie miała nikogo, komu mogłaby się poskarżyć. Młodszy o trzy lata brat, Michał, całkowicie był pod wpływem ojca. Żona Piotrowskiego, ze względu na trudny charakter, na pewien czas porzuciła jego i całą rodzinę. Kilka lat temu Piotrowscy powrócili do kraju. W rodzinnych Rudziszkach posiadali już cztery hektary ziemi, dzięki przywiezionym oszczędnościom powiększyli swój stan posiadania. Władysław ponadto otworzył zakład stolarski.
W okolicy uchodził za człowieka porządnego i dobrego gospodarza. Co ciekawe, rodzina przez dłuższy czas po powrocie porozumiewała się między sobą tylko w języku angielskim. Dzieci u Piotrowskich rodziły się prawie każdego roku. Niespodziewanie dla wszystkich okazało się, że ich jedyna córka Aniela jest w stanie błogosławionym. Zabicie jeszcze nienarodzonego dziecka nie wchodziło w ogóle w grę. Wyszłaby wtedy ponura rodzinna tajemnica. Porządny, na pozór gospodarz okazałby się zwykłym zwyrodnialcem. W perfidny zatem sposób Władysław Piotrowski pozwolił swojej córce przyjmować adorację okolicznych młodych chłopców. W ten właśnie sposób poznała Michała Wojciunowicza. Na szczęście młodzi zakochali się w sobie wzajemnie. Ukochany miał dwadzieścia siedem lat i pochodził z niezamożnej wiejskiej rodziny. Był właścicielem pięciu hektarów ziemi. Ponadto Wojciunowicz z zawodu był krawcem. Często wykonywał swoje rzemiosło, wędrując po okolicy. Nie było go w domu na dłużej, raz nawet wyjechał do pracy na ponad pół roku. Rodzina Michała nie miała nic przeciwko jego związkowi z Anielą, ponieważ uchodziła ona za dobrze uposażoną pannę. Nagle na naszego krawca spadła jak grom z jasnego nieba wiadomość, że jego ukochana spodziewa się dziecka. Dziecka, które nie mogło być jego. Zerwał ze swoją narzeczoną, ale nie mógł o niej zapomnieć. Minęły dwa lata. Córeczka Anieli zdrowo się rozwijała. Ona zaś ciągle myślała o Michale Wojciunowiczu. W końcu zeszli się na nowo. Odbył się ślub. Aniela znów zdobyła swojego ukochanego, człowieka uczciwego, a przede wszystkim trzeźwego, w przeciwieństwie do ojca. Od tego czasu coraz rzadziej zaczęła ulegać wpływowi wyrodnego rodziciela. Władysław Piotrowski zrozumiał, że nie jest już w stanie walczyć o córkę z zięciem. Nie potrafił jednak zwalczyć swojego zbrodniczego popędu i nadal wykorzystywał Anielę seksualnie. Wtedy właśnie zrodził się w nim okrutny plan. Pewnej zimnej, pochmurnej listopadowej soboty Władysław Piotrowski zaprosił swojego syna i zięcia do piwiarni pani Klejewskiej. Właścicielka szynku zeznawała później, że stary zmuszał wówczas zięcia do picia wódki. W stanie upojenia cała trójka wsiadła na wóz. Ojciec powoził, a zięć i syn spali pijani na słomie. Była ciemna noc końca listopada. Minęli budynek dworca kolejowego i skręcili w boczną uliczkę, żeby wyjechać poza zabudowania.
Kiedy odjechali na odległość około dwóch kilometrów od Rudziszek, Piotrowski obudził syna Michała. Zmusił go do współudziału w morderstwie. Gdy syn się sprzeciwił, zagroził i jemu. Wyciągnął wcześniej przygotowaną siekierę, chwiejąc się na nogach, zamachnął się i rozpłatał śpiącemu zięciowi głowę na pół. Następnie razem z synem zakopał w lesie jego zwłoki. Zaraz po powrocie do domu schował w chlewie zakrwawioną słomę, a rano udał się na policję i złożył meldunek, że zięć jego poprzedniego dnia o godzinie szesnastej wyszedł do Rudziszek zakupić tytoń i do tej pory nie wrócił. W rodzinnej miejscowości zaczął opowiadać zaś, że zięć wyjechał na Litwę. Było na szczęście wielu świadków, którzy nie widzieli, żeby zięć kupował tytoń popołudniem, ale widzieli ich, jak we trzech pili wódkę wieczorem, a potem pijani leżeli na wozie, którym kierował Piotrowski. Trudno było też uwierzyć w to, że kochający małżonek nie powiedziałby swojej żonie Anieli, że wyjeżdża na dłużej za granicę. Wszystkie te informacje docierały oczywiście do miejscowych stróżów prawa. W końcu, po długim dziewięciomiesięcznym śledztwie, Władysław Piotrowski przyznał się, że zabił Michała Wojczunowicza, swojego zięcia. Ciekawa jest też relacja siedemnastoletniego syna Michała. Kiedy ojciec zabrał ich do knajpy, kazał pić zięciowi dopóty, dopóki ten nie spadł półprzytomny z krzesła. W powrotnej drodze wydobył wcześniej przygotowaną łopatę i siekierę. Powiedział do syna: patrz i milcz. Dwukrotnie uderzył siekierą w głowę nieprzytomnego od wódki Wojczunowicza. Potem rzucił Michałowi łopatę i kazał kopać dół. W pewnym momencie na widok zwłok młody zemdlał i wpadł do wykopanego przez siebie grobu. Gdy odzyskał przytomność, ojciec znowu zmusił go do kontynuowania pracy grabarza. Po usunięciu wszelkich śladów morderstwa Piotrowski zagroził synowi, że jeśli go wyda, tak samo zakończy swój młody żywot. Podczas śledztwa Władysław Piotrowski z pełnym cynizmem przyznał się do popełnionej zbrodni. Nie wykazał przy tym najmniejszej skruchy. Usprawiedliwiał się tym, że bardzo kocha swoją córkę Anielę i zięcia zabił z zazdrości. Przyznał się również, że jest ojcem jej dwuletniego dziecka. Sąd wydał wyrok, uznał go winnym trzech zbrodni. Że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym w stanie Pensylwania dokonał czynu kazirodczego na osobie swojej córki pomimo jej oporu.
Że dopuszczał się z nią w dalszym ciągu tychże czynów. Że dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku uderzeniem siekiery zabił zięcia. Za pierwsze dwie zbrodnie sąd wymierzył Piotrowskiemu karę po pięć lat więzienia, a za trzecią dożywocie, uznając tę karę za łączną oraz pozbawił go wszelkich praw. Kiedy przewodniczący zapytał, czy będzie apelował, Piotrowski odpowiedział: nie wiem, namyślę się.